Siemanko drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Chciałem wam coś ciekawego pokazać, co wymyśliłem za patencik na spawanie z przetopem. Tutaj mamy ten reduktor, który zakupiłem, ten miniaturowy, taki fajny. Z rotametrem. Poczekajcie, pomyliło mi się. Tak, dobrze mówię, a właśnie. Z rotametrem, dobrze, bo już się zgupiałem, czy powiedziałem dobrze, czy nie. Taki miniaturowy, po prostu, żeby z tej butli sobie będę spawał, z tej dużej argonu, a z małej będę sobie napuszczał gazu do przetopu. Podłączymy, ale zaraz coś wam fajnego pokażę, co wymyśliłem. Podłączymy sobie najpierw nożyk, ten reduktor do butli, żeby już to nie przeszkadzało nam. Taki mały, fajny przepływ można regulować rotametrem. Bo już chciałem powiedzieć <laughs> rotatorem, ale dobrze powiedziałem. O, podłączymy elegancko i z małej będę tylko miał do... Bo już za dużo tego argonu mi szło, powiem wam, dlatego już musiałem dużą wymienić. Dobra, tak trochę pod skosem od dołu, żeby było widać. Dobra. A, no i patrzcie, co wymyśliłem. I teraz sobie do przetopu zrobimy, o, wężyk. To tutaj nie musi być jakieś opaski, pozakładamy później. Dobra. No i patrzcie, tutaj mamy dekielki. Zobaczcie, jakie wymyśliłem. Guma wycięta, o, krążki z takiego paska gumowego. Normalnie wykrojniki. O, różnego kalibru mam wykrojniki. Do różnych średnic rury. I wycinamy sobie z gumy. Zaraz wam pokażę. Tylko nie wiem, czy kamera tu dobrze patrzy. O, może teraz będzie lepiej. No i na klocku drewnianym bierzemy sobie wykrojnik na przykład, o, pod 50.
Bo są takie gotowe, można zakupić takie korki, one tam może nie są jakieś mega drogie, ale tanie też nie są, a tak możemy sobie zrobić przeróżne rozmiary w dowolny sposób. Aż się kurzy. Chyba poszło. Tu nie dociąłem. Bo może gdzieś ten wstępione trochę, ale no to nieważne. Dobra. No i krążek, w sumie dekielek mamy wycięty. Teraz na przykład pod to, aby wylatywał argon, nadmiar argonu, to robimy o, też również wykrojnikiem, jakimś małym. O, tego typu wykrojniki małe. I robimy tak samo otworek. Dobra, ja zrobię otworek po prostu pod wężyk, a może tym, który zrobiłem. O. No i otworek mamy, żeby włożyć wężyk. Może trochę większy mogłem zrobić. Ale nie, to się włoży. Wepchnie się. O, bezproblemowo. No i o tyle fajne w tym jest to, że możemy wsadzić na każdą głębokość rury, a jak są korki te stożkowe takie, to jest problem, tak? Bo on tylko wchodzi po końcach. To ile tego argonu musimy napuścić na dany rozmiar, na przykład taka rura, tak? To ile tego argonu musimy napuścić, żeby wypełnił całą tą rurę i wyszedł nadmiarem. A tak, o, bo tutaj wam pokażę, będę spawał wydech, no końcówkę wydechu już tu mam przygotowaną, spasowaną. No i o, z jednej strony sobie kładę ten korek z tymi, z otworkami, o, żeby po prostu nadmiar wylatywał. Nie muszę tego oklejać ani nic. A z drugiej strony pakuję po prostu, o, z wężykiem i mogę sobie tu wkręcić, jak mi pasuje. I widzicie, i na daną głębokość mogę wepchnąć, tylko że tutaj jest akurat podkrzywiona rurka. Trzeba ją podprostować.
I na daną głębokość mogę sobie wepchnąć, jak mi pasuje i tyle. Taki to jest mój pomysł, mój patent. Nie wiem, czy ktoś tak robi, ale myślę, że fajne rozwiązanie. Także teraz już będziemy spawać, można powiedzieć, profesjonalnie, z przetopem. Całe, żeby dookoła od środka był również przetop, nie? O. No i zadeklujemy sobie z jednej, z drugiej strony. No i można sobie spawać i od środka się będzie spawać samo już, nie? Z przetopem. I tak to wygląda, drodzy widzowie. To taki mój pomysł. No i sobie napuszczę argonu. I co o tym myślicie? No i dobra, drodzy widzowie, przyłapiemy sobie. Rurka złapana. O. I przyłapiemy sobie to ładnie. Tak jakby to miało być. A, czapki nie wziąłem. Czapkę. Gdzie czopka? Gdzie czopka jest? <laughs> Gdzie czopka jest? I przyłapiemy sobie i później puszczę argonu i będzie elegancko. Tutaj tak w sumie może to ktoś powie, że na kolanach, ale fajnie, wygodnie tutaj się tak robi. Ja jeszcze tylko musimy pozycję ustawić. Tak jak teraz będzie. Tak jak teraz by to było. O. Coś takiego. Dobra, raz. A, mam zapięty, ale no to nieważne. A, widzicie, jeszcze tylko coś trzeba pomyśleć, żeby wężyk się ładnie kręcił dookoła, nie? Bo się będzie teraz plątał. No coś się wymyśli. Dobra. Przejedziemy jeszcze raz.
Dobra, a nie wiem, bo spawałem grubsze, to prądu musimy ująć. No i w sumie złapane tam. Jeszcze raz może. Chociaż w sumie tak jakby dookoła okręcił, to może wężyka starczy, żeby to obrócić, nie? Może obrócimy w poziomie. Teraz. I puszczę sobie, o. Przewinę jeszcze. Przewinę jeszcze tak, żeby zawinęło mi kawałek dalej. O, a teraz puszczę. Dobra, zmniejszymy prędkość. Puszczę w drugą. O, i będzie mi się odbijać. No i prawidłowo, dobra. Co, puszczamy argonu. Nie wiem ile do przetoku. Zaraz. Też pewnie z 8, 10, gdzieś tak musi być minimum, nie? Dobra, mamy puszczone. Mam nadzieję, że to się kameruje. No i próbujemy. Zobaczymy, co to nam z tego wyjdzie. Trochę zbyt szybko mi ucieka. Tak. Można minimalnie więcej prądu, by ten przetok był lepszy. I jedziemy.
No i ciekawe, co to mi to z tego wyszło, drodzy widzowie. Cały czas bez cięcia jest. Aż się boję zajrzeć do środka, jak to tam wygląda. Nie wiem, czy nie za małym prądem trochę spawałem. Ale na pewno głębiej zaciągło. Trochę by musiał być większy prąd. A, zwiększyłem prąd i już było lepiej, ale smarków nie ma. Także jest dobrze, o, drodzy widzowie, zobaczcie to. No i piękna fajera będzie do bizona. Teraz spawamy jeszcze śruby. A, no i tutaj, drodzy widzowie, chciałem wam jeszcze pokazać takie nakrętki. Nakrętki fajne, bo one się nie rozkręcą. Bo tu tak jak można by zastosować zwykłą taką nakrętkę po prostu kontrującą, żeby nakrętkę kontrującą? No taką po prostu, żeby się nie rozkręcało, <laughs> żeby się nie rozkręcało. Ale te z plastikiem takie się nie nadają, no bo to temperatura i wytopi. To zobaczcie, tutaj kwasowe nakrętki i są one, końcówka jest tak jakby troszkę przyklepana, że w razie by się popuściła śruba od temperatury, to nie rozkręci się to, rozumiecie, o co chodzi?
O, bo ona po prostu ciężej idzie, bo jest tutaj specjalnie tak zrobione, żeby się nie rozkręcało, nie? No i teraz spawamy takie ładne kwasóweczki i tyle. No i dobra. I tak wygląda przygotowana przed polerowaniem rura. Już filtr muszę kolejny, bo już się zdarł. No i tak zaczyna wyglądać, drodzy widzowie. Zobaczcie tę spoinkę. No tu mam kolejne popolerowane na wydechy, kształtki. Tutaj do ciapka, tutaj do 60. Mamy skończoną, tylko śruby zamontować i wkręcić w sumie. I rura gotowa do wysłania. Myślę, że fajnie, estetycznie wykonana, także tu nie ma lipy. No i wąsy już czarne? Tak, czarne. <laughs> No i rurę mamy gotową, tylko przetrzeć przed zapakowaniem z tego tłustego po paście. No i jest rura do Bizona Z056 gotowa. Końcówka wydechu. No i co, drodzy widzowie, mam taką prośbę. Może któryś z widzów byłby zainteresowany, chciałbym kogoś zatrudnić do pomocy, bo już tych zamówień naprawdę się dużo robi. No i samemu ciężko jest, tak? Ktoś miał przyjść do pracy I jak widać nie pojawił się jeszcze. <laughs> Także dajemy chyba sobie spokój, nic na siłę oczywiście. I może któryś z widzów potrzebuje młodego chłopaka, który będzie chciał się nauczyć. Myślę, że u mnie się dużo rzeczy nauczy. Czy to spawanie jakieś, czy polerowanie, obróbkę metali jakieś. Taki, który będzie chętny, którego interesuje taka praca, jakieś, nie wiem, polerowanie, szlifowanie, takie składanie maszyn różne, no takie dużo, dużo rzeczy takich, wiecie, które ja też będę wykonywał i dzięki temu mogę przekazać mu tą wiedzę, jak co robić. Młody chłopak jest potrzebny z chęcią do pracy i tyle. Myślę, że jakieś tam warunki zatrudnienia dogadamy sobie już osobiście. Także jakby ktoś był zainteresowany, może, no i oczywiście będzie, jeśli będzie chciał być nagrywany, no to będziemy nagrywać, tak? Wspólnie. No i co? No bo tak jak mówię, no tej pracy już coraz więcej, że ja już nie wyrabiam, można powiedzieć, sam. Dlatego no potrzebny jest ktoś, można powiedzieć od zaraz, od przyszłego tygodnia jak najbardziej jestem zainteresowany. No teraz zimnica taka, mrozy, zamarzł mi. Dobrze, że przyszedłem i zobaczyłem, bo jak był ten mróz taki, nie wiem, 20 stopni około, to zamarzł mi płyn w migomacie. To znaczy już na ostatnią chwilę zobaczyłem, bo nie zmieniłem jeszcze tego uchwytu i tak nie było okazji i mówię, a może sobie dzisiaj zmienię ten uchwyt. I ja patrzę w zbiorniczku, a tam lód już się robił, śnieg już było <laughs> widać. Dlatego musiałem walczyć z tym, do trzeciej nad ranem walczyłem, żeby te wszystkie przewody, bo to jest chłodzony cieczą, tak? Żeby te wszystkie przewody udrożnić z tego lodu. Dobrze, że mi nie rozsadziło chłodnicy, nie? Bo byłby problem. Można powiedzieć, że takie szczęście, że zauważyłem to i dało radę to ogarnąć, nie? No to taki przerywnik. Także mówię, jak będzie ktoś zainteresowany, młody chłopak z chęcią do pracy, myślę, że wiele się nauczy u mnie, bo i spawanie, nie spawanie, jakieś obróbkę różnych rzeczy i myślę, że w budowlance nie jedną rzecz mu pokażę co i jak, także dużo będzie mógł się nauczyć.
No co, ja kontakt będzie, myślę, w komentarzu jakiś zostawiony, czy tam na maila napisać, czy kontakt jest, numer telefoniczny jest na sklepie, także zapraszam do kontaktu jakiegoś młodego, bystrego chłopaka. Także jak ktoś chętny, zapraszam. Praca od zaraz, można powiedzieć, jest, nie? No takie wiecie, no różne rzeczy będą, jakieś rury do pocięcia na dane wymiary, takie rzeczy, które, żeby mi przygotował pewne elementy, tak? O, pociąć takie rury, jakieś, no przygotować wszystko, przygotować przed polerowaniem na przykład rurki. No to w sumie to, co ja robię, oczywiście spawanie, jak ogarnię, to będzie fajnie. Ja wszystko mogę spawać na ten moment, ale żebym miał coś, wiecie, przygotowane, podszykowane, to samo to też dużo czasu pochłania, tak? No jakieś zamówienia będziemy ogarniać na bieżąco, poskładać, nie wiem, szlifierkę, no takie, wszystko to, co ja, można powiedzieć, wykonuję, to żeby to jakoś no, płynniej szło, bo ja nie będę musiał wszystkiego sam robić, tak? Dlatego taka oferta pracy, drodzy widzowie. A myślę, że tu sporo ludzi ogląda, tylko no i oczywiście jakieś prawo jazdy by się przydało. Prawo jazdy, bo no ja nie zamierzam kogoś wozić, no bo to wiecie, to też nie na rękę mi to. Prawo jazdy, co tam jeszcze musi <laughs> posiadać? Nie pijący alkoholu, bo zaraz nas bity, <laughs> wiecie, pysk, <laughs> można powiedzieć. No nie toleruję alkoholu w pracy, czy to robiłem na budowie, czy coś, to no nie tolerowałem tego. A swego czasu no miałem nawet 7 pracowników, także no co, będziemy próbować, będziemy działać. Pomysłów na produkty to zobaczycie wszystko w przyszłości jest naprawdę bardzo dużo. I to fajne takie produkty, że niektórych nie ma, nikt jeszcze takich nie produkuje. Puzli będzie dużo do własnej budowy, ale no to wszystko w swoim czasie. Na razie trzeba ogarnąć temat, bo zamówień jest dużo, żebym się tylko z tym wszystkim obrobił w czasie. Na razie jest, można powiedzieć, że no jakieś tam pierdoły, co nie ze sklepu, tak? Co było gdzieś tam zamówione.
Poza sklepem to jakiś muszę wykonać, jakiś jeden wydech. W sumie dwa, ale na ten drugi to jeszcze jest czas, nie ma ciśnienia. Także takie rzeczy, a ze sklepu wszystko jest, jak na razie wyrobiłem się w czasie na bieżąco, mimo że byłem przeziębiony trochę i trzeba było chwilę odpocząć, nie? Ale i tak wszystko jest na razie w czasie robione. No i co? Idziemy jeszcze wycinać puzzle. Jeszcze dzisiaj też zrobiłem zestaw Ursus C330. No i wszystko wypolerowane, nie? Tutaj ten niedźwiadek Ursus. O. I przetrzeć i będzie można to wysłać. No, rura. Tu kolejne rolki. Tutaj są te małe, nie? Beznapędowych. A, no i tu jeszcze paczki jakieś dwie przyszły. Nie wiem, co to będzie, pewnie sprężyny i łożyska dodatkowe. Pan mi jakieś zawleczki dorzucił, a przydadzą się, dziękuję bardzo. I tu kolejna dostawa blachy. Będziemy cieli i dwunastka i dziesiątka. Ja zaraz sobie odpalam i tnę dalej. Jest tych arkuszy tu trochę. I tu sobie wziąłem kwasówkę po to, aby zrobić sobie taki stolik mały, taki podręczny do spawania nierdzewki, nie? Jakieś takie elementy różne, żeby położyć ładnie, pospawać. Ona nie za gruba, czwórka, ale wystarczy, myślę. <laughs> Wąsy umyłem. Także drodzy widzowie, może jeszcze raz, bo trochę może chaotycznie powiedziałem. Potrzebny jest młody, kumaty człowiek z prawo jazdy, który chce się czegoś nauczyć i będzie ogarniał takie tematy jak jakieś tam szlifowanie, nieszlifowanie, pociąć rury, tego typu rzeczy. Także myślę, że nic skomplikowanego. No i taki, który będzie mi pomagał w tych moich czynnościach. No i w sumie to tyle. Oczywiście, jeśli się dogadamy, no to umowa o pracę, wszystko będzie zapewnione tak jak trzeba. Co do ceny, kwoty wynagrodzenia, no to się dogadamy, jak już będziesz pewnie na miejscu. No to jeśli ktoś zainteresowany, to można dzwonić, pisać, CV wysyłać. <laughs> Także co. No i co, drodzy widzowie, tyle w dzisiejszym odcinku. W kolejnym wam pokażę ciekawe rzeczy, które zacząłem robić i też fajną maszynę, która będzie potrzebna właśnie do produkowania tych rzeczy. Ale to w następnym odcinku.
W tym odcinku tyle. Jeśli się podobał, łapeczka w górę, komentarz dla zasięgu. Zapraszam oczywiście do podbijania, do lajkowania i do subskrypcji kanału. No bo to na pewno zwiększa zasięg. Także dzięki, pozdro.